Od doktor Martynowskiej dostałem dzwonek wolności. Ona chyba nawet nie wiedziała, że to ma być właśnie to. A właśnie doktor Martynowska, jedna z najbardziej znanych lekarek w kraju chyba w tym roku, w ubiegłym roku już, chyba ma przedłużony, przedłużonego bana w swojej korporacji zawodowej. To właśnie ta, która powiedziała na wiosnę głośno, że nie ma żadnej wielkiej pandemii. Co dzisiaj się dzieje? No jest święty szabat u Żydów, mimo to moi sąsiedzi wiercą, ale właśnie mam przerwę, więc postanowiłem wykorzystać ją. Co się dzieje w kraju? No w kraju zła wiadomość od wolnościowca posła Artura Dziambora z, z Konfederacji, człowieka, w którym wielu Polaków pokłada nadzieję. Ma swoje wady i zalety, ale jest niewątpliwie wolnościowcem. Niektórzy mówią, że nie do końca takim wierzącym, serdecznym, ale jest. I temu dał właśnie dowód, ujawniając i upowszechniając, a ja za nim, i to teraz właśnie robię, niebezpieczny projekt ustawy, który znajdą Państwo w druku osiemset sześćdziesiąt sześć sejmowym. Łatwo znaleźć na, na stronie Sejmu po prostu. Na moim Facebooku jeszcze go mam, uwaga, jeszcze nie mogę, nie mogę linków zamieszczać, ale jest przeklejone uzasadnienie do projektu ustawy, a od posła Dziambora przeczytam tylko z jego profilu krótką uwagę. Zobaczcie, co nam wczoraj wysmarowali. Jak to wejdzie, policjant będzie mógł wlepić mandat za cokolwiek, a wy nie będziecie mieli opcji nieprzyjęcia i sądu. Komornik z was ściągnie pieniądze, a do sądu będzie można iść potem. I tu zamieścił akurat fragment, skoro mam już to przed sobą. Paragraf ósmy, nie wiem jakiego artykułu niestety, to sobie Państwo sprawdzicie. W razie odmowy odbioru mandatu lub odmowy albo niemożności pokwitowania odbioru przez ukaranego, funkcjonariusz sporządza na mandacie odpowiednią wzmiankę. Wówczas mandat uznaje się za odebrany. Przy okazji zauważmy, że ten, właśnie nie powinienem tego wskazywać, bo niestety wtedy, wtedy twórcy, twórcy poprawiają. Właśnie co trzeba poprawić? Z punktu widzenia prawidłowej legislacji to brzmi dziwnie. W razie odmowy odbioru mandatu lub odmowy albo niemożności pokwitowania odbioru mandatu, to znaczy, że pierwszym spójnikiem rozważanym przez, przez prawnika jest albo, a dopiero drugim lub.
Tak się przynajmniej mi się wydaje. Może ja się mylę teraz, pewnie jakiś prawnik mnie słucha i powie mi, że nie, że nic nie pamiętam. No to fajnie, ale gdyby tak było, jak, jak myślę, to no to by znaczyło, że może nastąpić odmowa odbioru mandatu lub odmowa, albo może nastąpić niemożność pokwitowania odbioru mandatu przez ukaranego. Brzmi to absurdalnie. Może się mylę, w każdym razie cieszę się, że poseł Dziambor szybko robi hałas wokół takich terrorystycznych zamysłów czy zabiegów naszego pisowskiego rządu. I cały czas powtarzam to, co mówię szerokiej publiczności, tak jak wczoraj w mediach narodowych i w telewizji w Realu dwadzieścia cztery, że dopóki nie zorganizowaliśmy sobie czegoś lepszego, to mamy rządy PiSu. Konfederacja rządów nie obejmie na razie, nie zmierza ku temu, jest skłócona wewnętrznie. Wolnościowcy rzeczywiście, przynajmniej niektórzy jak Dziambor, upominają się o wolność, narodowcy nie. Coraz gorzej to widzę. Wolnościowcy niestety nie są sami, tylko są wspólnie z narodowcami. I nawet wolnościowcy z Braunem w tej chwili sądzę, że nie mogliby pokierować całą Konfederacją w stronę autentycznego ruchu wolnościowego, a tego potrzebuje Polska i cały świat w tej chwili. No właśnie, tego potrzebuje Polska i świat, bo sytuacja na świecie jest zdominowana, czy nasze, no może nie wszystkich, ale myślę, że większości myślących ludzi na świecie oczy wpatrzone są w Amerykę. Co tam się dzieje? Wczoraj w tych dwóch telewizjach pozwoliłem sobie na gorąco, po dłuższej przerwie w mediach narodowych, po bardzo długiej przerwie, a w telewizji w Realu po chyba trzech tygodniach przerwy, pozwoliłem sobie tam zagościć i przekazać pewne przesłanie dla właśnie tej naszej ekipy pisowskiej. Przesłanie jest takie: jeżeli Biden ma objąć prezydenturę, to wy i tak jesteście już straceni, lepiej trzymajcie z narodem, niż byście mieli trzymać z globalistami, bo oni was tam jeszcze potrzymają przez rok może, a potem i tak was zgrillują, usmażą, wbiją na, <laughs> na jakiś rożen i tak dalej. Wszystkiego pozbawią, nic wam nie, nie pozwolą zostawić sobie. Nie liczcie na to. Mają wierniejszych, lojalniejszych tutaj. Lepiej trzymać z narodem. Z narodem y, będziecie, macie większe szanse na przeżycie i na to, że na, na wasze groby nie będą pluli. No taki było, takie było moje przesłanie. Jeżeli Biden, jak to jest całkiem możliwe, obejmie prezydenturę, no a potem zaraz Kamala Harris, bo przecież to on sam zapowiedział, że, że jej odda to, te rządy. Natomiast no, cały czas nie ma dwudziestego pierwszego stycznia czasu warszawskiego godziny szóstej zero jeden i nie wiemy, kto o szóstej zero jeden czasu warszawskiego będzie prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Presja, jaką wywieramy w tej chwili my, my wszyscy, po angielsku, po polsku i w innych językach, po francusku, po niemiecku, po włosku, czytam. My wszyscy w całym świecie wywieramy presję teraz na Trumpa, żeby podjął ważne decyzje, żeby się nie poddawał. Te wszystkie okrzyki twitterowe, no teraz bardziej parlerowe, facebookowe i na innych, w innych komunikatorach i na innych mediach społecznościowych, te wszystkie okrzyki pisane, ale też wykrzykiwane w nagraniach chociażby, a myślę, że i na żywo. Trump słyszy i, i ta presja jest mu potrzebna. Jeżeli będzie słyszał, zdradziłeś, to on ze swoim poczuciem honoru, ze swoim poczuciem własnej wartości powinien zareagować odpowiednio i podjąć te kroki, do których ludzie mniej przerażeni ryzykiem namawiali go już w grudniu. Otóż na, na, napierajmy. Ta wielka presja milionów, milionów Amerykanów i, i innych kochających wolność bliźnich naszych na całej ziemi powinna przynieść efekty, które będą decydujące dla Ameryki, dla losu ponad trzystu milionów Amerykanów, ale będą też niesłychanie istotne dla losów na przykład Europy i dla Polski, i dla obecnej ekipy rządzącej, i dla rodzącej się alternatywy tak zwanej. To tak, kiedyś mówiło się, alternatywa to jest to albo to. No teraz alternatywa to już jest to drugie coś, tak? Ten konkurent. Więc konkurentem na razie jest Konfederacja, którą przywołałem na początku, i ewentualnym konkurentem mogą być nowe ruchy, które się w tej chwili bardzo powoli, zbyt wolno organizują lokalnie, środowiskowo, ale wiem, że się organizują. Myślę, że wolnościowcy prędzej czy później powinni stanąć w jednym szeregu, zasypując wszystkie podziały między sobą. Wolnościowcy szeroko rozumiani, ci, którzy nie chcą być po prostu w klatce, a jest nas bardzo dużo w Polsce, takich właśnie są miliony. Co więcej, na razie na pewno musimy stać ręka w rękę z obecnym złym rządem, który nam chce wlepiać mandaty bez możliwości odwołania w sądzie, bo na razie my nie możemy go zastąpić. Więc ten rząd jest lepszy niż ci wierniejsi wobec globalistów, Tuskowie, Budkowie, Oślizły, Kosiniak, Kosiniak-Kamysz, Chyba są lepsi jednak. Są lepsi. Byłoby gorzej. To bardzo przykre. No ale tak jest jak jest. Mierzmy y, siły na zamiary, ale zamiary sobie y, planujmy duże i działajmy szybko. To takie skomplikowane moje uwagi na sobotę dziewiątego stycznia. No i koniec. Aha, na Miwi, Mewę zbieram, zbieram znajomych, zapraszam. Wydaje mi się, że nie, nie musimy za to płacić tych pięciu dolarów miesięcznie. Nic na to nie wskazuje. Tam są niektórzy od, od jesieni i nie płacą. Facebook prawdopodobnie jest już do, do, do wyrzucenia. Znaczy tak, nie tak szybko będzie do wyrzucenia, tak, ale no, albo nas wyrzuci, albo my go wyrzucimy w ciągu najbliższych no, miesięcy, na pewno, może tygodni. Dlatego zapraszam na mój profil na MeWe, który jak, yy, pewnie założę też yy, prędzej czy później na Parlerze. Ale się do tego zabieram, jak, jak zawsze, za wszystko bardzo powoli. No i to koniec. Dziękuję bardzo. Proszę o upowszechnianie tych moich światłych myśli i o yy, oczywiście również upowszechnianie, przede wszystkim tak naprawdę upowszechnianie yy, tego, co Dziambor dzisiaj opublikował, czyli projektu ustawy z druku numer osiemset sześćdziesiąt sześć z odpowiednimi komentarzami. To jest oczywiście totalniacki zamach na nasze wolności. Dziękuję bardzo.